Grazie, onorevole.
Dziękuję bardzo panu.
Proszę pana posła Janusza Korwin Mikke. Jedna minuta.
Mister Chairman, to deal with anybody.
Panie Przewodniczący, po to, żeby z kimkolwiek rozmawiać, trzeba go rozumieć. Postarajmy się zrozumieć Rosję. Po pierwsze, Federacja Rosyjska to spadkobierca prawny Związku Radzieckiego. Z ich punktu widzenia nieustająca agresja a NATO na cały świat, na, na objęcie NATO kraj, kraj, krajów bałtyckich, a, i wszystko to jest destabilizujące. W tej chwili bronią się więc przeciwko agresywnym działaniom na świecie. Rosja w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, a, kiedy rząd amerykański obalił marksistowski rząd na Grenadzie, a prezydent Reagan obalił legalnie wybrany rząd i nikt nie krzyczał. Po trzecie, a Rosjanie dobrze grają w szachy i wiedzą doskonale, że NATO nie chce Ukrainy. Dlatego też NATO wysłało możli-, możliwie jak najsilniejszy sygnał do prezydenta Putina, że może w gruncie rzeczy zrobić z Ukrainą co zechce. Unia Europejska nie posiada wojsk, możemy tylko i wyłącznie drażnić tego niedźwiedzia. Niedźwiedź, który w tej chwili leży na granicy z Ukrainą, nie na granicy Polski, na granicy Francji. Na razie możemy robić to bezpiecznie, ale trzeba pamiętać o, o Ukraińcach i powinniśmy głosować przeciwko temu układowi.
Dziękuję, panie pośle. A jest Abgeordnete Daniel Caspary, E P P.